Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe. W dzisiejszym odcineczku stworzymy własny klub w Brawl Starsach, który właśnie w tym momencie klikam i zróbmy utwórz klub. Dobra, nazwa klubu Ola.
Zielono mi.
Zielono mi.
Mi. Tak, zielono mi.
Tak jest, wszystko z dużych dajemy?
Nie, zielono pierwsza duża, potem małe i mi pierwsza z dużej.
Zielono mi.
Mi.
Dobra, opis.
No.
Opis, klub Maciek,
Klunk zadymiarzy Maćka.
klub Maciek VR, nie?
Okej.
Dobra, klub Maciek VR zróbmy, trzeba pisać nie potrafię.
Nie, nie potrafisz.
<laughs> No właśnie widzę. Dobra, mamy klub Maciek VR, typ otwarty czy na zaproszenie robimy?
<laughs> Okej. Na razie może zróbmy otwarty.
Na otwarty. Wymagane pucharki od zera.
Od zera. Klub otwarty dla wszystkich fanów Maćka.
Co to prorodzinny? Oznacz jako prorodzinny zezwalasz na wstęp graczom bez ograniczeń wiekowych. A to ja nie wiem.
Ha?
No dobra, damy na tak.
<laughs> Dobra, daj na tak, okej.
Oznakę jaką robimy sobie tutaj zieloną, trzeba dać jakąś oznakę.
No oczywiście, że zieloną.
I damy sobie korona. O, król Maciuś. I zielono.
Król Maciuś idealnie pasuje, nie uważasz?
I zielono mi królowo. Dobra, dobra. I utwórz za 1000. Let's go! Potwierdzamy zakup. Tutaj na razie chcę odrzucić wam do twojej drużyny, chcecie dołączyć.
Zielono mi.
Dobrze. Dobra, mamy to zielono mi, mamy klub już. I teraz tak, robimy zaproszenie. Widzę, że nie będę mógł dodawać do znajomych.
Ej, nie mogę cię znaleźć.
Czekaj, będę musiał znaleźć podwójny mecz na chwilkę. Gdzieś można...
Dobra.
Zadymka to jest na dwóch? Nie ma, nie ma takich, nie?
Ej, ale ty stworzyłeś ten klub?
Ta, zielono mi stworzyłem niby. I powinno być.
Zaproś mnie.
No nie mogę. Bo na obraz mi wyskakuje, że cały czas mnie zapraszają inni.
A, okej. O, jesteś.
No. Tak?
Patrz, patrz, dołączyłam do twojego klubu.
Dobrze, dołączyła do mojego klubu. Dobra, czyli robimy tak. Damy tego, żeby nikt mi nie mógł wchodzić.
Dobrze.
Zrobimy na cwaniaka.
Jej.
No dobra, to co? Godzillę kontynuujemy. Poczekaj, zobaczę, co jeszcze mam. Knockout, starcie, zadymka, pojedynki, knockout, napad. Zbiorę...
Maciek Godzilla, żebyśmy zbierali jajka na nowe mutacje.
A no tak, jajka trzeba zbierać. Let's go! Dobra, jestem gotowy.
Tak, tak, tak. Ja też.
No dobra, ja będę... Nie, poczekaj, ja nie chcę być pszczółką. Ja wezmę sobie mojego El Papito.
Ja dziś jestem bazem.
Wypróbuj, wybierz. Bierzemy go i zaczynamy. Jestem gotowy.
Ja też jestem ready. Zaczynamy to.
Tak jest. El Primo musi być zawsze i on musi zawsze wygrywać. Dobra.
Tak.
Jesteś gotowa?
O, tak, jestem gotowa, Maciek. Kto chce być tym? Chcesz być Godzillą?
No nie, mogę spróbować, jak chcesz. Jak się boisz. O, dobra. To już wziął.
O, niechcący wzięłam. To ja wzięłam.
Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
O jacie. O jacie, Maciek. Słaba ze mnie Godzilla.
Muszę poczekać,
Słaba ze mnie Godzilla. Oni niszczą nam miasto!
czekaj, muszę... Poczekaj, ja tutaj się niszczę też. Dobra.
Ale oni nam niszczą!
Dobra, ja też niszczę, spokojnie, spokojnie.
Ale oni niszczą nasze!
Ale ja im niszczę, jak wiesz o tym. Muszę uciekać.
<laughs> O jacie!
Muszę uciekać, czemu on szybszy jest ode mnie? Co jest nie tak?
Gdzie ty chcesz uciekać, jak tu jest Godzilla? O ja...
O mój go. Dobra, bierzesz Godzillę?
Dobra.
Jesteś Godzillą? Bo to jest...
Nie.
A kto jest Godzillą?
No teraz ja, teraz jestem ja, dobra.
No nie, nie gadaj takich głupot.
Bo myślałam, że nasz teammate weźmie, wiesz?
Aha. Nie, no tragedia on się robi jakiś tutaj widzę.
No strasznie. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Ty bądź Godzillą, bierz Godzillę, dobra.
Gdzie jest Godzilla?
Tutaj się pojawi.
Niszczmy tamtych, niszczmy tamtych, niszczmy tamtych!
No jest, jest. Lecę!
Nie lecisz wcale. Trzeba ich zniszczyć.
Przecież widzę, że lecę. Ucieka przede mną. No i co ci co dało? Co ci to dało? Ha, ha, ha. Prawie.
No nie ma prawie.
<laughs> Dobrze.
Nie, ten mecz jest tragedia.
No bierz. Co tak? No straszna tragedia.
Dobra, idę se. Ja Rich Cute'a bym chciał zrobić.
Nie wolno robić rage quita, Maciuś.
Mogę, mogę.
No Maciek, nie rób rage quita, no co ty?
Ja bym zrobił Rich Cute'a.
To jest nasze miasto, nie niszcz naszego miasta.
Rich Cute'a robię. <laughs>
No nie rób żadnego rage quita, no co ty?
No muszę, bo tragiczny mecz leci w ogóle, daj spokój.
A ty serio, już serio myślałam, że to zrobiłeś.
No nie, no jestem.
A ja serio myślałam, że zrobiłeś rage quita, nie?
Nie no, jeszcze jestem, no.
O, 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 dobrze, wzięliśmy go. Dobrze, nasza Godzilla niech bierze go.
No i co z tego?
Dobra.
Dobra, mamy to. No ale co z tego, jak teraz musimy zniszczyć miasto, minuta nam została.
Okej. Dobrze, następny mecz będzie nasz.
Nie mogę wskoczyć.
Ja wezmę dystansową postać.
Ale, nie, w ogóle autoatak w ogóle gdzieś tam uderzył, autoatak nie zaatakował. <laughs> O tak to wyglądało, ale dobra.
<laughs> Autoatak nie zaatakował. <laughs> Jak to zabrzmiało w ogóle.
To.
Autoatak nie zaatakował. Uuu.
No tak, no nie zaatakował. No dobra, 70%. Można tu jakoś tańczyć? Ja bym potańczył nad swoją przegraną.
<laughs> To nie Roblox.
Ja bym potańczył, nie? Nad swoją przegraną tutaj w ogóle.
To nie Roblox, Maciek.
No dobra, spoko, no.
Co ta Godzilla robi?
La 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 la. Kotki szare obydwa, a my 1% mamy.
<laughs> Maciek, Godzilla tutaj jest.
Ja już stoję, bo wiem, że już przegraliśmy, nawet nie robię już nic.
Okej, ale moją Godzillę zaatakowało trzech zadymiarzy z każdej strony.
No to co?
Jak to co?
Biorę to dalej, dalej, dalej. Niestety porażka poszła totalna. Wyjście.
To fakt, ale ja teraz wezmę nowego zadymiarza, bo ja go nie chcę jednak.
To zobaczmy sobie, bo tutaj mutacje są jakieś, tak?
Tak, mutacje dają ci nową jakąś umiejętność do postaci.
Tylko ja mam odblokowane to coś tutaj?
Tak, odblokowane.
Gdzie ja mam odblokowane?
No ogólnie jak robisz ten umiejętność, to wtedy masz. Ale nie na każdym zadymiarzu, nie?
Ej, a ja El Primo nie miałem zrobionego?
A nie wiem, sprawdź.
Coś się wydarzyło, że ja nie mam stroju.
O, no to nie wiem.
Bo miałem chyba, mi się wydaje, nie?
Też mi się tak wydaje, że chyba odblokowałeś, wiesz?
No właśnie, a nie jest pokazane w ogóle teraz, że mam odblokowane.
Ale to ciekawe czemu. Ale co nawet jak masz
Dobra, ale dobra, do B mam różne rzeczy. No dobra, weźmy B i wybierzmy ją.
Okej. Dobra.
Jestem gotowy.
Ja też. A jak ci się nią gra? Podoba ci się ona?
No, znaczy dystansowiec to jest i muszę na daleko uderzać na pewno. To też skupienie musi być, to tak jak było w ten Quake'a się grało kiedyś i z rakietnicy trzeba było szybciej puścić pocisk po prostu, żeby leciał przeciwnika, no i w tym sensie też tutaj jest to potrzebne, nie?
Aha. No dobra.
No.
O, ale nam się trafili progracze.
Czemu?
No bo ja nie widziałeś, jakie mieli rangi?
No i co z tego?
No mieli rangi, oni grają rankedy.
No i co? No i co z tego?
No jak to co z tego? Rankedy. Oni grają rankedy, Maciek,
Dobra, niszczymy, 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 niszczymy tutaj.
to coś oznacza.
Dawaj, dawaj, niszczymy, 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 niszczymy. Musimy być pierwsi.
No, staram się, ale oni...
Dawaj, niszcz, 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 niszcz.
No przecież niszczy, tylko Godzilli się bardzo długo atak ładuje.
No dobra, spoko, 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 nie bój się niczego.
Ja się <laughs> nie boję. No co, Maciek, czego ja bym się miała bać?
No dawaj, dawaj, nie bój się.
No przecież się nie boję!
No przecież się nie bój, no.
No przecież ja jestem dużą Godzillą, czego ja mam się bać? Ty weź te niszcz pojedyncze, a ja te takie większe budynki. Bo mi ciężko w ogóle trafić na
Aj, zginąłem. Dobra, nie widziałem nawet od czego, bo nie skupiłem się.
Okej.
No, Godzilla niszczy tutaj, niszczy wszystko.
No, a tutaj on chce pokonać moją Godzillę. Taki jesteś. Maciek potrzebuje pomocy.
Czekaj, czekaj, bo się strzelam tutaj.
Okej. To się strzelaj. Ale oni tam <laughs> niszczą miasto. Ech. O nie. Zniszczą nam miasto.
Nie zniszczą. Dobra, spokojnie, nie płacz mi tutaj.
Naszego miasta zostało 10%.
No to co ty, jak ty niszczyłaś, jak oni szybciej niszczyli?
No wiesz, ja też niszczyłam miasto ich, nie?
A niszczysz cały czas, czy nikt w godzinie?
No nie, już nie.
Aha, no super.
<clears throat> Teraz jak ja miałam to zrobić?
Dobra, mogę postać sobie. La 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 la, potańczmy se, Godzilla ta.
Idź, niszcz miasto, a nie.
Przestań, teraz to nie ma sensu.
Zawsze jest sens, trzeba walczyć do końca.
W ostatnich sekundach. Ta.
No. Dobra. Jest dobrze.
Trzeba, nie wiem jak to zrobić.
Jest git.
Nie jest git.
Jest bardzo dobrze, Maciek.
Jest mega słabo.
I tak dostajemy star dropy.
O, karneciku coś dostałem. Coś dostałem, podwójne PD, widzę na spokojnie monety, rzadkie jakieś.
Co dostałeś? O!
No tutaj takie nic w sumie, nie? Dobra, zaczynam.
Takie nic powiadasz. Okej.
Tak jest.
Tak jest. Go, go, go. No dawaj ten.
No to pa. Maciek, nasz teammate musi iść.
Aha, no to cześć.
Zaproś kogoś. Może kto inny będzie miał teraz okazję.
Zapraszam tutaj wszystkich, klikam.
Dobra. A po co znowu wchodzisz, skoro nie możesz być? Halo, gościu.
To nie kumam.
No ja też go nie kumam. No dobra, ja jestem gotowa.
To co, on wszedł znowu i co?
No tak, mówi, muszę spadać, a jednak wrócił.
Aha, no to ekstra.
Tak.
No dobra, no to trudno, no dobra, lecimy. Ktoś tam ma problem z połączeniem chyba, tak? Czy co?
A nie wiem, nie widziałam.
Daj mi...
Oj, chciałeś być, to było powiedzieć, że chcesz być. Co oni mają za postacie? Co oni mają tu za postać, Maciek?
Nie wiem, nie wiem.
Ale byłoby miło, gdybyś go zjadł. O, dobra. Patrz, jaka postać.
Co to? Mecha?
Widziałeś, jak...
Co jest, no?
Ty widziałeś? I on wtedy...
Widziałem.
Co to za postać?
Nie wiem, nie wiem, szczerze nie wiem.
Dobra, oni chcą pokonać moją Godzillę, jak ja tutaj niszczę budynki im. A la la. A i taką zniszczyłam.
Dobra, muszę uważać delikatnie.
Chcesz, bierz Godzillę, wolna jest.
No nie, no teraz? To co to mi da?
No to chcesz czy nie chcesz?
Nie no, za 50 sekund, nie?
No to jak uważasz?
Nie ma problemu.
Jak uważasz, Maciek? Jak uważasz?
Dobra, to trudno, no co, ja nie rozdwoję się.
Idź tam do miasta, idź do miasta.
A, mamy AFK, AFK mamy.
No bo AFK u nas stoi, co to w ogóle ma być, nie?
To czemu on dołączył do nas?
Tak się... Mówi, że nie może, idzie sobie, a stoi nam AFK. To bez sensu w ogóle wchodził.
Nie no, bez sensu w ogóle.
No tak, 2 na 1, na 2 na 3 grać.
No dobra, no trudno, no.
No nie trudno, tylko bardzo niefajnie się zachował. Już mógł to całkowicie wyłączyć, a nie AFK sobie być.
<laughs> Złapałem ten Godzillą. Dobra, no spokojnie.
O. Dobrze, pokonałam Godzillę w naszym mieście.
Nie ma problemu.
No. Teraz biorę go. Dawaj, Maciek, dawaj. Jest dobrze. Całkiem przyzwoicie, póki co, jak na dwóch graczy, wiesz?
No, powiedzmy.
O! Obudził się!
No ale dobra, i co z tego, nie?
Teraz. Teraz się obudził.
20, 31 do 21 i cały czas we dwójkę graliśmy, nie?
Tak. Dobrze, ja...
No dobra, no to trudno.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest dobrze. Ja wezmę Godzillę. Albo ty ją bierz.
No.
Bierz ją, ja pokonam Frankiego.
Nie, no.
Dobrze jest, pokonałam go.
Tutaj muszę polecieć.
Idę pomóc naszej wiosce. Dobrze, dobrze. Masz misiek, bierz go misiek, bierz go misiek. Dobrze.
Okej. Ty, Maciek, jest szansa, że to wygramy.
No nie wiem. Kupiłem się tam u góry, 30 sekund.
Jest... No to bardzo, bardzo dobrze. Ja tutaj cały czas na bieżąco ich atakuję. Jest git.
21. Ja próbuję ich zniszczyć teraz tutaj ten.
Tak, tak, tak. Bierz ich, bierz ich, bierz ich. Dobrze.
Dobra, chyba udało się. No i wygraliśmy.
Tak, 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 tak. Wygraliśmy. To nie wiem jakim cudem, ale się udało, nie? Dobrze.
Dobra, wyjście robię, wyjście, wyjście, zobaczymy, co dostaliśmy. No dobra, no to jak coś pamiętajcie, że zielono mi klub założony już, będziecie mogli wbijać, bo to pewnie zobaczycie w tym odcineczku.
Dobrze. Zaraz napiszemy na karcie ID do klubu. Nie?
To jest ID?
Oczywiście, że jest ID klubu.
Znacznik klubu tutaj właśnie widzicie na ekranie teraz, o, elegancja Francja.
<laughs> Ej, Maciek, ale patrz, potem możemy w klubie zrobić rozbić jajko wielkie, klubowo.
<laughs> No dobra. No widzę, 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 ale to dopiero później, dopiero, bo nie możemy teraz tego zrobić. I co? Trzymajcie się i do następnych odcineczków. Pa, pa!